Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Na falach sportowego eteru Radia Sud rozmawiamy dzisiaj z trenerem K S Hanulin Łukaszem Bolkiem. Trenerze, nie byłoby dobrze, gdyby te rozgrywki teraz zostały przerwane, dlatego że niewiele do końca, a przede wszystkim wy jesteście na fali sześć punktów komplet oczek w ostatnich meczach.
Sportowy Eter.
No na pewno, no byśmy musieli się już szykować do rozgrywek B klasy, bo gdzieś ta jedna runda pozwala na to, żeby były awanse i spadki, więc musimy walczyć.
Trenerze, jak na razie jesteście w strefie spadkowej, jest nadzieja, żeby się utrzymać? Podobno to umiera ostatnie.
Dokładnie, nadzieja umiera ostatnia. Nam, nam nie pozostaje nic innego, jak tylko walczyć i w końcu tą naszą grę, którą trenujemy, przełożyć na boisko meczowe.
Ale czasami naprawdę zdarzają się u was dobre przebłyski.
No bo <laughs> to wszystko jest związane z tym, że no, jesteśmy jak większość tutaj drużynę amatorską, no <laughs> i są różne podejścia do meczu, różnie to wygląda, no ale gdy wszyscy są w pełni skoncentrowani tylko i wyłącznie na tym, co się dzieje w danym momencie na meczu, no to wygląda to dobrze.
Gdyby tak spojrzeć w kartę historii futbolu w regionie, to nie ma drużyny, która częściej awansowała do A-klasy i z niej spadła.
Tym też się wyróżniamy, no ale trzeba by w końcu nie jeden, a dwa sezony zostać w tej klasie.
No tak, ale, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że gracie swoimi chłopakami, wszyscy to koledzy i team z osiedla Hanulin.
Tak, dokładnie. No, są, wiadomo, są, są też ludzie gdzieś tam z okolicznych y, miejscowości, ale mimo tych porażek cieszymy się grą i atmosfera mimo wszystko jest dobra.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.